Największy mit ludzkości? Mój człowiek uważa, że to on mnie wyprowadza. Tymczasem prawda jest taka, że to ja wyprowadzam jego, żeby ten dwunożny, lekko przygrzany egzemplarz ludzki nie zdziwaczał w mieszkaniu od nadmiaru internetu, ekranu i braku wąchania trawy. To ja organizuję mu terenowe ćwiczenia rozwojowe. Kontakt z ziemią, kontakt z krzakiem, kontakt z własnymi emocjami, gdy zatrzymujemy się po raz piętnasty. Bo ten patyk jest ważny. On myśli, że bierze mnie na spacer. Ha! To ja zapewniam mu kontrolowaną ekspozycję na słońce, regularne przerwy na refleksję, proste zadania edukacyjne typu stój, czekaj, nie, jeszcze nie idziemy. Ja ustalam tempo. Ja wybieram trasę. Ja decyduję, gdzie stoimy. On myśli, że mnie wychowuje. Urocze. Czasem pozwalam mu w to wierzyć, bo każdy człowiek potrzebuje nadziei i małych sukcesów. Dlatego czasem robię to siad. Nie dlatego, że muszę, ale dlatego, żeby mógł wrócić do domu i powiedzieć: słuchał się. Prawda jest taka, że to ja uczę go cierpliwości, pokory, czytania moich mikrosygnałów oraz akceptacji faktu, że nie wszystko w życiu da się przyspieszyć. Krótko mówiąc, jestem białą kulą futra, uśmiechu i pedagogicznej genialności. A on? On jest na smyczy.